Jeżeli oglądaliście mój ostatni materiał o nowości w systemie reanimacji w Battlefield jeden, to wiecie, że zapowiadałem tam serię, w której pokażę wam cztery nowe bronie dodane w najnowszym buildzie środowiska testowego. Na pierwszy rzut postanowiłem wybrać Huot Automatic w wersji z optyką. Jeśli chociaż czasem gracie wsparciuchem, to koniecznie zostańcie i oglądajcie dalej. Nowa broń, a raczej podbroń z rodziny automatycznych Huotów jest oczywiście dostępna dla klasy wsparcia. Kurczę, powiem wam, że ciężko poprawnie wypowiedzieć nazwę tej broni. Powinno się ją czytać bez tego T na końcu, czyli nie Huot, tylko Huo. No ale przy polskich formach fleksyjnych jest to, no nie powiem, spory problem. Tak więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie i będę starać się jak najbardziej poprawnie to odmieniać, ale czasem będę po prostu mówić huot. Wracając jednak, aby odblokować tą broń, musimy się nieźle namęczyć. Po pierwsze i najważniejsze, musicie osiągnąć dziesiąty poziom klasy wsparcia. Bez tego nie mamy możliwości zabrania się za misję, której wykonanie poskutkuje odblokowaniem broni. Teraz musimy wyposażyć naszego żołnierza w podstawowego Huota i zabić nim aż trzystu przeciwników, a w międzyczasie przydałoby się jeszcze zebrać dwadzieścia pięć zabójstw z tak zwanych garnków, czyli ładunków dywersyjnych. Po tym wszystkim możemy w końcu dopaść nowego Huota. Jak możemy go skustomizować? Klasycznie w porównaniu do innych broni z optyką dla wsparcia, czyli cztery rodzaje celowników, cztery wielkości przybliżania, a także kierunek odrzutu, no i skórkę. Przejdźmy do tego, jak gra się tym sprzętem, bo szczerze mówiąc gra się no niezbyt ciekawie. Nie wiem, dlaczego wsparcie oraz medyk zostali potraktowani gorzej i otrzymali słabsze bronie jako nagrodę za osiągnięcie dziesiątej rangi klasy. Uwierzcie mi, że wsparcie posiada naprawdę dobre bronie i są one dostępne o wiele wcześniej, a nie dopiero po przegraniu około pięciu godzin tą klasą. Zresztą nie muszę wam tego mówić, bo pewnie dobrze wiecie, że, że wsparcie ma naprawdę całkiem kozackie bronie. Pociski nowego Huota z optyką wypluwane są z niską prędkością. Zadawane obrażenia wahają się od dwudziestu trzech do piętnastu, a zasięg skuteczny spada bardzo szybko i już po około trzydziestu metrach zadajemy obrażenia z tej dolnej granicy. Co prawda w porównaniu do lekkiego Huota mamy tutaj dodatkowy uchwyt, który koryguje nasz odrzut. Broń kopie prawie idealnie prosto w górę, zatem korekcja na lewo i prawo nie będzie tutaj nam zbytnio potrzebna.
Co jeszcze warto dodać, to to, że broń jest dosyć lekka, a co za tym idzie, szybko odzyskuje celność przy strzelaniu full auto. I to się sprawdza w wersji lekkiej, ponieważ tam możemy sobie na to pozwolić. Jednak w przypadku, gdy mamy celownik z minimalnie dwukrotnym przybliżeniem, nie będzie nam tak łatwo tego kontrolować. Nie ma co liczyć na szczęście, tylko po prostu starać się strzelać seriami. Jeśli chodzi o dostępność broni, to prawdopodobnie wraz z kolejną aktualizacją podstawowej wersji gry Battlefield jeden zostanie ona po prostu dodana. Ogółem rzecz biorąc, moja rada jest dla was taka, że jeżeli chcecie bawić się w odblokowywanie nowych broni, to spoko, bawcie się i męczcie z tym. Ja was ostrzegam, rozczarujecie się tą bronią. Wykorzystajcie ten czas lepiej na przykład na odblokowanie nowego Heiligera dla szturmowca, o którym opowiem więcej w następnym moim materiale. Tak więc jeśli nie chcesz przegapić tego odcinka, to koniecznie zostaw suba na kanale KaJo, inaczej będzie z ciebie niezłe jajo. To wszystko na dziś, do następnego razu, cześć!